Ktokolwiek to wymyślił, powinien dostać podwyżkę. Ja znalazłem coś takiego. Wyjmuję kijek, klapka się sama otwiera. Przypinam sobie jednorazową taką nakładkę trzywarstwową z płynem od razu. Zewnętrzna warstwa dolna ma już w sobie płyn i wystarczy, że zamoczę trochę w wodzie. Cyk. I już to się wydziela. Wystarczy chwila mycia i serio kibel jest już czysty. Nie wiem, co wy tam robiliście, ale na pewno będzie czysty. Szczególnie, że nie musicie nic dodawać i to jest wszystko w tej wtyczce. Jest to też obrotowa wtyczka, więc tam na dole też wyczyści. Jak już skończycie mycie, to tu jest taki klawiszek. Otwieracie kosz i wyrzucacie prosto do kosza. Kijek odkładamy i spuszczamy wodę, zobaczcie sami. A najlepsze jest to, że starczy mi to na kilka miesięcy, bo myję kibel raz w tygodniu, a przychodzi to z takim całym kartonem tych wkładów. To jest przykładowa końcówka, która przychodzi, to jest zapach lawendy. No a jeżeli ktoś byłby zainteresowany tym cackiem, to napiszcie do mnie pod spodem w komentarzu, tu wyślę wam linka do sklepu, gdzie to kupiłem. Teraz jest fajna promka, szczególnie, że ten cały karton przychodzi z tym.